Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z kartą dnia, przesłaniem anielskim na dzień dwudziestego pierwszego dziesiątego, czyli na poniedziałek. I zobaczmy już, jaka karta tutaj dla nas dzisiaj będzie. Mistrzowie duchowi. Jeszcze sobie przeczytamy tutaj dół tej karty. Potężni, kochający i mądrzy duchowi nauczyciele czuwają nad Tobą i Cię prowadzą. Dokładnie, moi drodzy, ta karta zapewnia nas w, w dniu dzisiejszym i ogólnie rzecz biorąc, tak, ponieważ ona w dniu dzisiejszym wyszła, ale to nie znaczy, że ona po dwudziestu czterech godzinach tak, yy, tak zniknie, tak, jej działanie. Moi drodzy, tutaj mamy zapewnienie, że nie jesteśmy sami, że tam na górze każdy, yy, każdy ma tego swojego opiekuna duchowego, swojego anioła stróża i kiedy trzeba, to ten anioł stróż działa, tak? My nigdy nie jesteśmy sami i nigdy nie zostajemy z problemami jak gdyby na pastwę losu, jak to się mówi. Moi drodzy, druga strona istnieje, sfera duchowa jak najbardziej jest i mam nadzieję i, i wierzę w to, że ludzie, którzy wchodzą na mój kanał, już doskonale o tym wiedzą, tak? Ponieważ, moi drodzy, to jest podstawa tego, żebyście uwierzyli w, też w stronę duchową naszego życia, tak? Więc, moi drodzy, tutaj macie zapewnienie, że wasi aniołowie stróżo, przepraszam, wasz anioł stróż i wasi mistrzowie duchowi nad wami tutaj czuwają, tak? Proszę zobaczyć tą kartę. Karta jest przepiękna, już kiedyś to mówiłam, bardzo mi się podoba ta symbolika tej karty, ponieważ tutaj mamy wyszczególnionych mistrzów duchowych, tak? Jest ich kilku, kilkunastu można nawet powiedzieć. I jest to piękne, ponieważ oni są zróżnicowani. Tu jest y, bardziej sfera buddyjska, tutaj jest chrześcijańska, tutaj są przeróżne, moi drodzy, y, strony wiary, można tak powiedzieć, bo ta karta pokazuje, że, że tak powiem, na górze każdy z nas jest równy, tak? Nie ma, że jeden wierzy w to, drugi wierzy w tamto. Na tej karcie symbolika tej, tej karty, powiem szczerze, jest przepiękna i bardzo do mnie przemawia, moi drodzy. Jest siła wyższa na samej górze i później mamy tych naszych mistrzów, tych opiekunów duchowych. A jeszcze po drodze jest, nas anioł, jest nasz anioł stróż. Więc, moi drodzy, każdy z nas ma swojego anioła stróża, ma swojego opiekuna duchowego i tak jak już kiedyś mówiłam, jeżeli masz silną energetykę, tylko taką nadaną już z góry energetykę, taką już od urodzenia, nie chodzi o to, że się doenergetyzowujesz, tylko jeżeli już masz, że tak powiem, na wstępie życia silną energetykę, to ty masz tych aniołów stróżów bądź opiekunów duchowych kilku, kilku, tak? Ponieważ muszą jak gdyby okiełznać tą twoją energię. Natomiast większość ludzi ma jednego anioła stróża i jednego opiekuna duchowego. Tak to, moi drodzy, wygląda, więc nigdy nie jesteśmy sami. Proszę o tym pamiętać, że nawet jeżeli jest ci źle tutaj na tym padole ziemskim, to pamiętaj, że na górze jest ktoś, kto nad tobą czuwa. Ty nigdy nie jesteś sam, bo nie dość, że y, czuwa nad tobą siła wyższa, to jeszcze jest twój opiekun duchowy.
Więc macie, moi drodzy, podwójne zabezpieczenie i podwójne wsparcie z góry. Nie mówiąc już o osobach, które odeszły i również nas, nas wspierają z naszych rodzin, tak? Więc, moi drodzy, przepiękna karta na dzisiaj, taka bardzo duchowa, ale również takie karty y, są potrzebne po prostu, tak? Już jesteśmy na tyle rozwinięci na tym kanale, że doskonale zdajemy sobie sprawę z tej drugiej strony, tak? Która istnieje, z tej niewidocznej strony, która bądź co bądź codziennie na nas działa, tak? Więc, moi drodzy, nigdy nie jesteście sami, zapamiętajcie o tym. Nawet jeżeli czujecie się samotni, niedowartościowani, niedocenieni tutaj, to ty nigdy nie jesteś sam, ponieważ tam na górze jest twój opiekun duchowy, twój anioł stróż i siła wyższa. I oni nad tobą, że tak powiem, mają pieczę i oni ci krzywdy zrobić nie dadzą. Więc, moi drodzy, z taką, yy, z takim zapewnieniem, z taką interpretacją w dniu dzisiejszym Państwa zostawiam. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Oliana.